Witam Państwa, kłania się Sebastian Wyrwał. Chciałbym tutaj w kilku punktach omówić takie najważniejsze rzeczy, nowości, które są związane z pozycjonowaniem stron internetowych w Google w roku 2015. Więc jak gdyby, żeby sprawę taką strawną uczynić, żeby nie wdawać się w jakieś tam takie techniczne niuanse, no to powiem, że jest coraz większy nacisk kładziony na dobrą zawartość, na to, aby zawartość odpowiadała temu, czego szukają ludzie w wyszukiwarce, czyli zawartość, która jeśli nasza strona się pozycjonuje i nagle zaczyna spadać, to nie tylko muszą to być jakieś tam oznaki filtrów kar, ale również może to oznaczać, że po prostu zawartość, którą prezentujemy, jest kiepska, nieinteresująca, ludzie wchodzą i od razu wychodzą. Także pierwsza rzecz to jest coraz bardziej istotna jest zawartość. Druga rzecz, istotna jest jakość linków bardziej niż ilość, tak? Czyli lepiej mieć dobre linki ze stron, z artykułów powiązanych tematycznie, niż jakieś tam takie linki w dużych ilościach, które, że tak powiem, nie wiążą się z tym, z naszą zawartością, nie wiążą się z tym, co robimy. Tak? Trzecia rzecz jest bardzo ważna, o czym mało osób wie, że ważne, aby zawartość była aktualizowana, to znaczy, żeby ta zawartość była <coughs> jak najbardziej świeża, żeby aktualizować dużo różnych nowości, żeby uzupełniać informacje, tak? Rzeczy, które kiedyś tam zostały opublikowane parę lat temu i później już nikt ich nie zmienia, no to z racji, że tak powiem, upływu czasu często się dezaktualizują i też nasza strona spada. Także warto o tym pamiętać, że coraz większy nacisk jest na jakość, aktualność, na to, aby, że tak powiem, ta strona takie informacje prezentowała, które zachęcą do czytania, do bycia na tej stronie i żeby te informacje też jak gdyby odpowiadały temu, co szukają ludzie. To znaczy ludzie mogą wpisywać pewne frazy, które są synonimami, tak? Jak ktoś wpisuje, nie wiem, na przykład piersi z kurczaka, to najprawdopodobniej szuka na przykład jakichś tam przepisów bądź ceny owych piersi, tak, a mniej jakichś tam powiedzmy detali związanych z anatomią kurczaka, tak? Także to jest taki może przykład trochę trywialny, ale warto nad nim się głębiej zastanowić, że ludzie wpisują pewne frazy, ale pewnych rzeczy szukają i jak gdyby na podstawie tego, czy ci ludzie zostają na naszej stronie, czy uciekają, można wnioskować, czy ta zawartość, którą myśmy pod szyldem coś tam, coś tam dostarczyli, to jest to, czego ludzie szukają, czy jest to zupełnie coś innego, tak? I tutaj Jak gdyby, jak wpiszemy na przykład tak frazę jakaś tam wołowina po angielsku, ja daję przykłady oczywiście zupełnie inne od rzeczy, którymi się zajmuję, no nie mogę Państwu prezentować jakichś tam rzeczy związanych z moimi klientami, to jest oczywiste. Natomiast wołowina po angielsku, no to powstaje pytanie, czy ludzi interesuje to, jak jest wołowina po angielsku, czy ludzi interesuje na przykład przepis, jak się ową wołowinę robi na sposób angielski, tak? Czy tam na przykład befsztyk po francusku, tak? To też są takie pułapki, więc tak naprawdę jak mamy jakieś tam frazy, mamy te frazy od takiej strony liczbowej zbadane, czyli ile ludzi szuka, jaka jest konkurencja, patrzymy, <clears throat> że tak powiem, jakie są właściwości tych stron, które są w pierwszej dziesiątce. To jest wszystko mierzalne narzędziami, to warto też się zastanowić nad tym, czego się tak łatwo nie da zmierzyć, mianowicie co ten szukający tak naprawdę chciał znaleźć, czy jego przepis na wołowinę interesował, czy ktoś na przykład jest klientem do pozycjonowania, szuka firmy, która mu dobrze wypozycjonuje stronę, czy sam chce pozycjonować na przykład, tak? Bo się chce uczyć, chce zaoszczędzić pieniądze, chce zaoszczędzić czas, a <laughs> później się wydaje, że zamiast zaoszczędzić pieniądze i czas, to nie do końca mu to wychodzi, ale to już jest oczywiście na marginesie tej rozmowy. Także tutaj i to w takie analizy, powiedzmy, które są pozaliczbowe, które tak naprawdę prowadzą do zrozumienia tego, co ludzie szukają, tak naprawdę to jest bardzo ważne i warto poświęcić temu dużo, dużo, dużo czasu i popatrzeć, jakie wyniki są prezentowane na przykład, tak? Warto też wspomnieć, że dla niektórych fraz na przykład dużo jest filmów, tak? To na przykład oznacza, że dla danej frazy można łatwo na przykład wypozycjonować film z YouTube'a, tak? A z kolei dla innych fraz na przykład w wynikach wyszukiwania filmów nie ma prawie w ogóle, tak? Wiadomo, że na przykład na YouTubie ludzie bardzo szukają właśnie różnych przepisów kulinarnych, szukają różnych porad związanych z odchudzaniem, ze zdrowym stylem życia, ćwiczenia, workouty, różne takie rzeczy, to ma bardzo dużą oglądalność i tu na przykład jeśli ktoś się zajmuje sprzedażą jakichś tam produktów takich w programach afiliacyjnych, w programach partnerskich, no to na przykład w zasadzie Amerykanie mówią tak, że połowa takiego ruchu już jest w YouTubie, nie w samym Google, tylko w YouTubie. I na przykład bardzo często tego typu biznes odbywa się w ten sposób, że pani omawia jakiś tam kosmetyk służący do makijażu, tak, a pod spodem jest tam jakiś tam link do strony, która ów kosmetyk czy jakieś tam inne kosmetyki Również sprzedaje. Oczywiście często jest to tak zrobione, żeby te URL były, czyli adresy były zamieniane, żeby nie od razu było widać, że to jest taki jak gdyby link afiliacyjny, że tak powiem, to są przy pomocy różnych tam sztuczek te adresy zmieniane, ale to już jest taka rzecz techniczna. W każdym razie ludzie takie rzeczy, które można zobaczyć w jakiś tam sposób, można omówić, no to szukają bardzo, bardzo, bardzo mocno w YouTubie. Mało tego, nawet takie proste rzeczy, jak na przykład gdzieś tam ja na różnych szkoleniach to widziałem, na przykład gdzieś tam Plumber Chicago, czy tam jakiś tam specjalista od dachów, no to też bardzo często właśnie są filmy prezentowane, tak, bo możemy zobaczyć, oprócz tego, że możemy pozyskać informacje kontaktowe, to możemy zobaczyć, jak na przykład te dachy są robione, czy jak ten człowiek, powiedzmy przy pracy, czy jego ekipa wygląda. Także tutaj jak gdyby taka informacja tekstowa, sucha na stronie, strony, takie wizytówki ze zdjęciami są istotne, ale również coraz bardziej istotne jest prezentowanie filmów takich, powiedzmy, rzeczy bardziej, bardziej bogatych. I tutaj, czyli widać, że jak gdyby podsumowując tą moją wypowiedź, to pozycjonowanie się zmienia w ten sposób, że po pierwsze ruch się przenosi do YouTube na przykład. Poza tym coraz większy nacisk jest na zawartość, jej świeżość, aktualność, na strukturę tej zawartości kładziony, czyli odwracając kota ogonem do góry, w zasadzie wypozycjonowanie takich stron szkieletowych, gdzie jest tylko tytuł, jedno zdjęcie i dwa zdania, co kiedyś, że tak powiem, amerykańskim marketerom łatwo przychodziło, no teraz to już nie jest możliwe albo jest bardzo ciężkie, na tyle ciężkie, że nieopłacalne. Te wszystkie zmiany w algorytmie właśnie mają na celu, powiedzmy, to, żeby taką kiepską zawartość wyrzucić, a prezentować rzeczywiście przydatne informacje w danej dziedzinie. Kłaniam się i pozdrawiam.